Pojęcia nie mam. Wszystko się skomplikowało. Idź do niego. On Cię naprawdę kocha. Wybaczy. Tak myślisz? Nie wierzę. Nie chcę go stracić. Nie mam wyjścia. To koniec. Angela kazała mi przysiąc, że wciąż mam pieniądze Franciska. Porozmawiaj z Hermanem. Nie powinien o tym wiedzieć. To Twój syn, zaufaj mu. Już raz go zraniłem. Nigdy mi tego nie wybaczy. Przebaczył Ci wiele. Tym razem to niemożliwe. Znam Go i wiem, że ma złote serce. Zapraszam. Napijecie się czegoś? Nie. Co to za sprawa? Domyślam się, że to nic przyjemnego. Co jest? Niech Carmelo powie. W tej nocy popełniłem największy błąd mego życia. Znowu grałeś. Tak. Ale to nie wszystko. Mów. Przegrałem pieniądze, które Francisco dał mi na wynajem sali. Powiedz, że to żart. Spójrz na mnie. Powiedz że żartujesz. Inaczej Cię zabiję. Spójrz na mnie. Opracowanie wersji polskiej Olga Grysiak. Czytał Piotr Borowiec.